Będziecie chyba wyjmować i dawać, tak? No.
O, ja mam takie!
Mięciutkie. O.
Boże, jak ja nie lubię te czapki.
No. Dobra, to co, idziecie z paniami, nie?
Idziemy!
Tak jest.
Bezpieczeństwo ważna rzecz, więc odblaski musisz mieć.
Pomachamy? Na górę. O,
Dzień dobry, bezpieczeństwo ważna rzecz, więc odblaski musisz mieć.
dziękujemy.
Więc odblaski musisz mieć.
Dziękuję bardzo. A mogę jeszcze jedno? Proszę bardzo, bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jakby ktoś był słabszy, no to tak, ale z nią.
Aha, dobra, dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o i nasz Kamil, zobaczcie.
A dzisiaj zgubił.
O, widzisz, Kamil, jakie szczęście?
Takie same miał i zgubił. Takie same
Tak.
Przypniesz sobie nowe.
miałem.
Przypnij sobie koniecznie.
I sobie tylko...
No, pięknie.
Widzisz, jaka akcja? Tak, tak, bo tu pogubisz, on to drogę zmienia, jak zgubi. Lecimy! Dziękujemy.
E, Domi Dominik, Jagoda, Domi chodź.
Wierszyk ładny.
Bezpieczeństwo ważna rzecz, więc odblaski musisz mieć.
Dziękujemy bardzo.
Chodźcie, Wiktorka. Idziemy z powrotem.
Ale nie biegniemy, spokojnie, tak?
Nie biegnijcie, pomalutku, coś nadejdzie, tak?
Pomalutku.
I wtedy idziemy w tamtą
Dzień dobry. Przypnijcie chłopcy sobie do kurteczki, warto mieć. Do plecaka.
stronę.
O, widać, że Sasza.
Takie radosne, nie?
One są naprawdę jedyne.
Bezpieczeństwo ważna rzecz, więc odblaski musisz mieć.